Dobra, zaraz wchodzimy. Dzień dobry Państwu, Telewizja internetowa Niezależny Lublin. Witam Państwa Ryszard Chłopowicz, pani doktor Ewa Kurek. Dzień dobry pani.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Kolejny odcinek programu Tydzień z głowy. No, temat chyba wiadomy. Rocznica 299 powołania drugiej na świecie, pierwszej w Europie, można powiedzieć, nowoczesnej konstytucji, Konstytucji 3 maja. Dlaczego ta konstytucja była dla Polski i Polaków tak ważna?
Konstytucje zawsze są takim właściwie rozpiską, zasadami funkcjonowania społeczności. Pierwsza na świecie konstytucja, panie redaktorze, to była konstytucja, chyba już mówiłam państwu tu przy jakiejś tam dawno, dawno temu. Pierwszą w dziejach świata konstytucję to spisał święty Benedykt na wzgórzach Monte Cassino w roku 529. I to on wytyczył kierunek właściwie, kierunek wtedy leżało w gruzach Imperium Rzymskie. I zawsze dla mnie ten święty Benedykt i konstytucja, nawet do dzisiejszych czasów można to odnieść. To jest tak, są politycy, są wtedy żołnierze jakieś tam, ludy, Germanie tu zdobywają między sobą, myślą, że są najważniejsi, że to ich, że są w centrum uwagi świata. I niepozorny święty Benedykt z grupką chłopaków, który założył klasztor i nie wychodziło im, bo planów nie dało się zrealizować, siadł i spisał pierwszą w dziejach świata konstytucję, czyli co to jest konstytucja? To jest spisanie właśnie praw i obowiązków. Praw tego, który rządzi i obowiązków tego, który rządzi. I praw obywatela i obowiązków obywatela. Takie niby proste, a to trzeba było wieków, żeby się zrealizowało, czyli od 529 roku to jest pierwsza konstytucja zakonna wprawdzie, ale ona wytyczała po prostu zasady, regulowała zasady pomiędzy zakonnikami i przeorem, mówiąc wtedy, ale odnosiła się do całego życia społecznego i do dziś te zasady są stosowane. Druga konstytucja <clears throat> to jest rok 1772, czyli 1200 lat na drugą konstytucję musieliśmy czekać, proszę Państwa. No i trzecia na świecie konstytucja to jest nasza konstytucja polska i możemy być z tego bardzo dumni i zawsze to podkreślać, że spisaliśmy te prawa i obowiązki. W momencie bardzo trudnym, proszę Państwa, dlatego że to jest sytuacja już po pierwszym rozbiorze i no, trzeba powiedzieć, że Polska się wali, bo mamy króla zdrajcę Poniatowskiego, Stanisława Poniatowskiego, kochanka carycy Katarzyny. Mamy całą masę, w Polsce zawsze było, ale ten wiek XVIII i teraz okres właśnie takiej, tej naszej trzeciej obecnej Rzeczpospolitej, która jeszcze po prostu nie wyszła z tych zaszłości komunistycznych. To bardzo taki podobny moment, rok 1000 Konstytucji 3 maja i obecny, bo wtedy no, siły takie patriotyczne, takie propaństwowe piszą tą konstytucję, robią wszystko, żeby ją uchwalić, żeby ruszyć, żeby Polska w zasadzie tonie. Ludzie świadomi wtedy wiedzą, że toniemy, że w takim kształcie po prostu z pustym skarbcem, z powodu notabene zresztą tych długów żydowskich też, o których kiedyś tam mówiłam, i próbują ratować sytuację, ratować państwo. No i niestety no, udało się uchwalić tę konstytucję 3 maja. Niektórzy podejrzewają trochę przez przypadek, bo ten zdrajca Poniatowski, wszystko odbywało się na Zamku Królewskim, zabrał trzykrotnie głos i chciał jeszcze raz coś tam gadać. A posłowie uznali, że to już jest aklamacja i wiwat, i uchwalili tę konstytucję. Ta konstytucja na tamte czasy była ważna, była ważna. Artykuł 2 na przykład dotyczył szlachty.
Szlachta w konstytucji została, zawsze była szlachta, szlachta. Każdy, kto miał papier szlachecki, to był szlachcicem. W Konstytucji 3 maja precyzuje się szlachta ziemianie, czyli szlachta, która ma ziemię. Dlaczego to było ważne? Dlatego, że proszę Państwa, ci, tak bardzo brzydko mówiąc, to się już nie będę używać, jak to wtedy się mówiło na takich szlachciców, którzy przepili, stracili swój majątek i został im tylko papierek, że są szlachtą. Ich najłatwiej było, oni mieli prawo głosu, bo wtedy 10% społeczeństwa mówiło się, że to naród szlachecki, że szlachta to jest naród. I tylko ten, kto był szlachcicem, mógł głosować, wybierać posłów na Sejm i zostawać posłem. I oczywiście garnęli się do tej polityki kto? No, po prostu ci, którzy nie mieli ziemi, mieli tylko papierek, ale ich najłatwiej było przekupić. I Niemcom, i Austriakom, i Rosjanom. I oni szli po prostu na pasku obcych, no dzisiejszym językiem mówiąc, wywiadów, czyli wysłanników carycy i Niemców, którym od tysiąca lat zależało i na destabilizacji Polski, i na zniszczeniu Polski. Więc Konstytucja 3 maja mówi wyraźnie, prawo głosu mają tylko szlachta ziemianie, ci, którzy posiadają ziemię. Ich tak łatwo przekupić się nie da. I dziś jak popatrzymy też, proszę Państwa, na tych w większości tą, ja to jak zawsze nazywam elitę. Któż to jest ta elita? To jest drugie, trzecie pokolenie tego motłochu, który w 1944 roku przejął ziemię. Są kiepsko wykształceni, urwało im się, że po dziadkach, babkach zostawali sędziami, dlatego mamy cały rabans w sądzie po prostu wśród tych sędziów, Tulejów i innych. Jak popatrzymy, on sędzia, matka w UB, dziadek, matka w SB, dziadek w UB albo gdzieś tam. I oni się gotują, czyli to można to nazwać, to, że mamy powtórkę z rozrywki, że taka szlachta bez ziemi, czyli ta elita po prostu dzisiejsza się burzy. I tak samo było wtedy. No udało się uchwalić tę konstytucję. Więc ten paragraf drugi pierwszy mówił, że szlachta to są szlachta ziemiańskie i że im gwarantuje się te wszystkie swobody, jakie mieli dotychczas, czyli prawo głosowania, kandydowania do Sejmu, do Senatu.
<coughs> Przepraszam Państwa. Artykuł 3 Konstytucji dotyczy mieszczan. Tu jest taka rewolucja jak na tamte czasy, dlatego że, tak jak powiedziałam, narodem, dotychczas przez kilka wieków narodem, który miał czynne prawo wyborcze i bierne, to była szlachta. I tu Konstytucja 3 maja mówi o grupie społecznym mieszczan, którzy znowu posesjonatów, nie tylko tych, którzy mieszkają w mieście, ale którzy mają swój dom czy kamienicę i są wpisani w rejestr posesjonatów. I tu się rozszerza prawa mieszczan, bo mówi się, że mieszczan dotyczyć będzie to samo prawo co szlachty, że nie wolno stracić szlachcica bez wyroku, czy ukarać w jakikolwiek sposób, że mogą nabywać dobra ziemskie, czyli to, co zawsze w Polsce było, przechodzenie z jednego stanu do drugiego. Znudziło ci się być mieszczaninem, kup sobie ziemię i zostaniesz szlachcicem. Ale to nic nowego, to tylko konstytucja to zapisała, bo to było w Polsce, już Państwu o tym mówiłam, od wieków nie całkiem legalnie, a teraz już może być legalnie. No i zniesiono ograniczenie jakiekolwiek. Mieszczanin może zajmować najwyższe stanowiska kościelne, wojskowe, urzędnicze, jakiekolwiek inne, takie samo jak i szlachta. Czyli jak gdyby konstytucja rozszerza te prawa, takie prawa i swobody obywatelskie na mieszczan. I artykuł 4 dotyczy chłopów. I po raz pierwszy, bo tak nawet w potocznym języku mówiło się, że naród szlachecki, czyli ta szlachta, która ma prawo głosu. A konstytucja po raz pierwszy mówi, i to jest rewolucja, i to powinna przeczytać pani Olga Tokarczuk, która chrzani głupoty o niewolnictwie w Polsce. W Polsce nigdy nie było niewolnictwa, czego najlepszym dowodem jest również Konstytucja 3 maja, która z marszu mówi, że chłopi są częścią narodu polskiego. No i tyle. Konstytucja mówi też, że dziedzic nie może zmieniać umów, bo mówiłam Państwu, o co chodziło jeszcze od czasów średniowiecznych. Ja to też będę mówić o tej, mówię o tym, mówiąc o średniowieczu, że Po prostu chłop dziedziczył, jak gdyby wynajmował ziemię od dziedzica i konstytucja mówi, że tych umów dziedzic nie może jednostronnie zmieniać. Czyli jak była umowa na czynsz, to chłop ma płacić czynsz. Jak była umowa na pańszczyznę, to ma być ta umowa na pańszczyznę i nie może zmienić umowy i powiedzieć, że życzy sobie podwyższenia czynszu albo podwyższenia pańszczyzny. Także to konstytucja wprowadza bardzo, bardzo wyraźnie. I te umowy wiążą obie strony, i chłopa, i dziedzica. No i konstytucja bierze ogólnie, nie pisząc, że to trzeba jeszcze dopracować, Konstytucja 3 maja pisze, w artykule 4 napisano, że lud rolniczy jest pod opieką państwa i prawa. No więc pani Olgo Tokarczuk, niech pani nie opowiada głupot, że Konstytucja 3 maja wzięła niewolników pod... To tak na marginesie, proszę państwa. Konstytucja 3 maja, no niestety nie dane nam było, bo tej konstytucji przerazili się nasi sąsiedzi i Rosjanie, i Niemcy, gdzie była dyktatura, gdzie był zamordyzm, gdzie nikt nie mówił o prawach człowieka. I tu nagle Polacy wyskoczyli z taką konstytucją, z takimi nowoczesnościami, jakby to była Ameryka. Bo powtarzam, pierwsza konstytucja to była w Ameryce w 1776 roku. Ale my nie wzorowaliśmy się na tej konstytucji, mieliśmy po prostu, byliśmy zawsze narodem takim sobie demokratycznym, tą demokrację mieliśmy we krwi. I sąsiedzi nasi się przerazili, że to, co Polacy uchwalili 3 maja 1791 roku, rozleje się po Rosji, po Niemczech i oni będą mieć kłopot, bo wychowali sobie narody takie posłuszne. Po niemiecku, ja nie znam niemieckiego, ale chyba to brzmi Ordnung muss coś tam frei, czy porządek musi być, czyli zamordyzm musi być. W Rosji zawsze był zamordyzm, bo innego systemu nie znają. I nagle tu Polacy to jak zaraza, jak taka pandemia koronawirusa, można powiedzieć, na tamte czasy. No i po prostu bardzo szybko zareagowali. Niestety rok później konstytucja obowiązywała tylko do 92 roku, dlatego że zdradził król Stanisław Poniatowski przystąpił do Targowicy. Potem był trzeci rozbiór, czwarty i to był koniec Polski. Także można powiedzieć, że ta upadająca Polska zostawiła nam jednak taki, wiecie Państwo, taki punkt odniesienia, że konstytucja musi być, muszą być zasady, według których żyjemy.
I przez 123 lata rozbiorów była takim właśnie bardzo ważnym punktem odniesienia. Nasi przodkowie mieli dwa punkty odniesienia. Konstytucja, bo nikt nam jej nie odbierze. Mieliśmy interrexa, już Państwu mówiłem. Prymas interrex, czyli ten, który sprawuje władzę w czasie bezkrólewia. Te dwa momenty były tak ważne, że przez te 123 lata przeprowadziły naszych przodków jednak po prostu cudem boskim, że nie straciliśmy języka, że zostaliśmy jednak narodem mimo strasznych represji. I ta konstytucja potem w okresie międzywojennym przez 20 lat była świętowana, a potem znowu przyszedł komunizm. I pierwszy raz wolno było oficjalnie świętować 1 maja dopiero w 90 roku. A tak pół wieku w Lublinie na przykład pomnik Konstytucji 3 maja postawiony bodajże przed wojną został wysunięty, wsunięty w taki róg Placu Litewskiego, głównego placu w Lublinie, koło szaletów. Starsi lublinianie pamiętają. Ja pamiętam, że my na studiach szliśmy tam w te krzaki koło szaletu, nosiliśmy kwiatki i to było tam, milicja coś tam burczała, a potem znowu w stanie wojennym, no to były awantury, to były demonstracje i no nie odebrano nam tego święta, także pamiętajmy jednak o tym i a propos sytuacji obecnej, to jednak pamiętajmy o tej Konstytucji 3 maja i obecnej Konstytucji, że jakakolwiek ona jest, niedoskonała, ale Konstytucja nakazuje wybór prezydenta i my musimy wybrać tego prezydenta, bo naprawdę, powtarzam do znudzenia, będziemy mieć wielkie kłopoty. I dziś znowu mamy targowicę taką po prostu na czele z Tuskiem. Kiedyś, 229 lat temu, to był to król Stanisław Poniatowski, zdrajca, a dziś stoi na czele tego wszystkiego Tusk, który też ma pieniądze z Niemiec, pewnie płyną wartkim strumieniem, żeby rozwalić wybory, żeby rozwalić Polskę. Ale no nie dajmy się, proszę Państwa, każdy z nas ma przynajmniej jeden głos na kogokolwiek oddać, ale na wybory musimy pójść i to jest bardzo ważne i tak myślmy o tym przy rocznicy Konstytucji 3 maja i nie popełniajmy tych błędów naszych przodków. Dziękuję bardzo Państwu.
Dziękuję, dziękuję bardzo pani doktor za ten ciekawy wykład.
ze swojej strony no, chciałem zapewnić, że takie lekcje historii, jak ta chociażby w wykonaniu pani doktor Ewy Kurek, będą u nas na kanale kontynuowane pod warunkiem, że będziemy mieli od Państwa wsparcie. Jeszcze raz podkreślam, żadne firmy nas nie sponsorują, nie sponsoruje nas ani władze samorządowe, ani państwowe. Jedyne pieniądze, które posiadamy, pochodzą wyłącznie z Państwa darowizn, za które bardzo, bardzo dziękuję i o które ośmielam się prosić także w przyszłości. Dziękuję bardzo Państwu. Dziękuję Pani doktor Ewie.